Yo, cześć, siemanko, to co, lecimy z kolejnym odcinkiem. Nasz skład musi się wyleczyć. Czy my mieliśmy jakieś tu inne przejście? Tu była jedna rzecz i tu nic nie było. Chyba tu wszystko pokonaliśmy, jak żeśmy szli, tak? Bo tu było jedno, tu było drugie, tu było trzecie. Tak, to wszystko klepnęliśmy, czyli tylko przejść do przodu. Co my tu mamy? Orki z Majorki, dwa gobliny i herszorków. Dobra, to na luzie, z gryfami to na luzie w ogóle. Czy idziemy może tutaj? A zobaczmy, co jest tutaj w sumie.
Przemieszczam się.
Nie powinni mnie zaatakować. A tu? Tu się trochę boję tego olbrzyma, powiem szczerze, bo trochę nie za bardzo jest ktokolwiek, kto mógłby stankować. Te dwa gryfy nie wyrobią się z tym. A i tak gryfy pierwsze musimy zupgrade'ować, bo one wtedy zlevelują. 2800 mam, ale 1400 kamienia.
Prowadź mnie.
Ciężka, ciężka sprawa. Dobra. O, tu mamy jakąś kamienną wieżę. To jest spoko, bo ona może dać nam po prostu resursy. O, i tu jest tylko protektor. No i fajnie.
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Co rozkażesz?
Strzelaj.
Co rozkażesz?
Ty, no i co? One się wtedy... A nie, dobra. Ty nie podejdziesz. O, i pięknie gryf. Pyk. Ty, no myślałem, że gryf to go zabije. Ale niestety nie.
O tak!
O, osłonka, pięknie, super.
Ognista stal!
No i super. Proszę kamienia mi dajcie, bo 1400 kamienia uzbierać to Jezus, tragedia będzie.
Kolejne zwycięstwo.
No cóż. O, ale przynajmniej możemy tutaj sobie bokiem przejechać. Ty, tu jest już inferno, widzę. Bo jest spalona ziemia jest. Znaczy legiony potępionych.
Przemieszczam się.
I teraz pytanie, czy my chcemy tu wchodzić. Ale chyba tak.
Prowadź mnie.
Iskra. Okej, to jest early level, to można w to wjechać. Dobrze, że nie od tej strony, bo byśmy damage dostali.
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Dasz radę? Ile ty bijesz? 39. Dobra, to nie są jakieś duże obrażenia. Tu niestety musimy podefować. Ty sobie możesz tu wylecieć. Może dołem ciebie puszczę? Żeby sobie nikogo nie zablokować. Szalone obrażenia.
Co rozkażesz?
A masz!
Ładnie, 70 kryta. To mi się podoba.
Wyrocznia słucha.
Wyrocznie siebie ulecz.
Masz!
Bardzo ładnie. No i nasz przemocarny bohater, który zablokował gryfa.
Co rozkażesz?
Ale jak dobrze pójdzie, to tylko skończymy w tej turze. No i super. To mi się podoba. Kurde, no jakbym chciał tego bohatera.
Kolejne zwycięstwo!
Aj, on tak kozacko wygląda, ten Lemuan. Dobra, i git. I my to sobie przyjmiemy i też będzie fajne, bo co to zadaje? Magii ziemi równo 2% maksymalnego zdrowia. Wow, ty, to jest mega dobre. Procentówki są zawsze mega OP. Tu jest coś kolejnego, tu coś w ogóle będzie. Mhm. A jakie my w ogóle mamy questy? Chroń Elfiego Przymierza, odbierz wszystkie miasta w dolinie albo zniszcz stolicę Legionów. No to oczywiście, że zniszczymy stolicę Legionów. Poprosił uzdrowicieli z zakonu Złotego Liścia o pomoc. A, i to są oni tutaj, okej. Ale żeby do nich się dostać, to musiałbym tutaj się odbić. A tu już wbijam na legiony. Dobra, ale to w sumie nie przeszkadza. Czy my mamy tu jakąś groźną jednostkę? Nekromanta może porobić dipsy. No tak to wilk w sumie. Ale mamy gryfy. Gryfy totalnie OP. Niestety tu zwejtować trzeba. Tu starczy w sumie zasięg. Najchętniej to bym nekromanta atakował, ale niestety nie ma jak.
Masz!
Tu podejrzewam, że gryfy stankują wilka. Oj, shit. Dobra, nie, gryfy to wezmą. 400. To nie może, to może się skończyć źle dla tego gryfa tak naprawdę. Ale zrobimy tak jeszcze. No co, no atakuj, no. Spróbujemy zdjąć go. Dobra, dobrze, że tu zaatakował, to jest mega spoko. Czy ja chcę tak robić? Tak, możemy tak zaatakować. Okej, ładnie. Nie, no gryfy to jest potęga. Gdyby nie gryfy, to by słabo wyszło. Czy tu chcę osłonić? Ewentualnie bohater zgarnie. Ta, osłońmy.
Jestem tu.
Chybienie, super. Niesamowicie ci poszło. Tu wszystko w wilka. Wilk jest priorytetem na razie. Tylko że się nie uda go zabić, tak.
Co rozkażesz?
Chociaż nie, może się uda. No i teraz kryt, żeby wskoczył.
Co rozkażesz?
Fall like a stone.
Pięknie. Pięknie. No i leczymy gryfa. Dobra. Teraz bohatera możemy dać na boosta. Super. Teraz cię poproszę, żebyś tu zaatakował. Ekstra. Ty tutaj. Oj, chybienie. Kurde, mogę zabić.
Co rozkażesz?
Tu nie dasz rady. Dobra.
A masz! Co rozkażesz?
Fall like a stone.
Super. Szkoda, że bohaterowi tu brakuje punktów ruchu. Okej. No i fajnie.
Słyszę wezwanie Galeana.
Kontynuujemy walkę.
Okej, healerka zlevelupowała. Ale chyba pierwsze co to w...
Kolejne zwycięstwo!
Kurde. Chwila. Zobaczmy, jak te expy się rozdzielają.
Ale to jest chyba jego łucznik. To jest chyba jego gwardzista. Tak, bo on tu ma poziom 11. Ten gryf już przebił, bo to też jest jego gryf. Tutaj mamy jeszcze jeden level, spoko. O, tutaj nasz gryf to jeszcze daleka, daleka droga. I nasz gwardzista też już jest w sumie jeden level tak naprawdę skoku. Tu ciekawe, bo tu wygląda, jakby elfy były. Myślę, żeby tu wlecieć i tu zaatakować, tylko że tu jest herszt orków i jest ork zwykły. Tu są fajne itemki leżą. A jakby zrobić tak? Bo w sumie gryfy biją z obuchowych. No. O, fajnie, nie wylosowało się żadne pole. To jest mega dobre. Tylko tak, pierwszego wilka, czy pierwszego tutaj. W sumie on ma buffy do kryta, ale wilk mimo wszystko może zaspamować. Więc spróbujemy wilka obić. No i pamiętać, że poniżej 50% ten ork się odpali z krytem. A chwila, chwila, który to jest? Czy to jest ten? Tak, to jest ten, dobra, to on może przyjąć na spokojnie. Okej. Dawaj, wilczura, super. Najlepiej jakbyś tu mógł wejść, ale nie dasz rady. Więc myślę, czy by po prostu nie zdefować tobą. Ty jakbyś tutaj mógł podejść. Będziemy próbowali wykorzystać to pole. Leczymy. Teraz tak, czy ty się odpalasz poniżej 50%? Bo nie kojarzę. Nie, ty się nie odpalasz, to ciebie bym najpierw sfokusował w sumie. Szczególnie, że masz dwa ataki i obydwa mogą krytnąć, więc to w teorii powoduje większy damage. No dobra. Okej.
Jestem tu.
Super. Tu niestety brakuje punktów ruchu. Ale on podejdzie albo tu, albo tu. To w sumie zostawmy mu jedną kratkę tutaj, wtedy trzy jednostki będą wokół niego. Dajmy gościowi podejść. Tu w Warchiefa. Herszta orków strzelamy.
Masz!
Super. Teraz pytanie, czy go atakować, bo dwa razy dostaniemy. Chyba nie, za mało HP mamy tutaj. Dobra, dajmy to.
Manewr odciągający!
Wódz jest ranny.
Ktoś to musi zdjąć. Oj, odpalił się niestety.
O tak!
Dobra, leczymy gryfa. Wiedźmy tutaj. 115. Okej. Znowu Warchiefa. Jak dobrze pójdzie, to ten drugi bohater go powinien dobić. Pięknie. Chwila, chwila, bo ty jesteś tym, 266, okej. Ładnie. I teraz pełna para w niego. Nie ma osłony.
Co rozkażesz?
Sklepiemy ile wlezie.
Co rozkażesz?
Super. Fajne te expy wpadają, podoba mi się.
Kolejne zwycięstwo.
Dobra, i teraz powiedz mi, że tu będzie jakiś fajny item. Plus 1 do siły, plus 1 do zręczności. Okej. W sumie nawet spoko. Czy tu jest jakiś city do przejęcia? Chyba niekoniecznie. Okej. To może jednak byśmy tu wrócili. W sumie. Tu mamy niby taką jeden posterunek, więc on wystarczy. W razie jakby demony się pojawiły, ale wydaje mi się, że demony się nie pojawią. Oj, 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 oj. Dobra.
Idę tropem.
Wróćmy sobie tutaj i spróbujemy dostać się do tamtych elfów. O co to było? Widzieliście taki chwilowy ten? Taka chwilowa zwierzka? Ciekawe. Ty jeszcze nie masz max levela, a ty? Bo ty masz mniej expa do zebrania. Też nie, jeszcze 400 expa. Dobra, to na spokojnie. No to ten olbrzym będzie najgorszy do zbicia. Ale spróbujemy go łucznikami najpierw obić. I powinno wyjść git. No wilk jest prawie, prawie martwy.
Co rozkażesz?
Dobra, łucznicy go powinny wybić. Dobra, fajnie.
Co rozkażesz?
No i dawaj.
Fall like a stone.
Super. Super, super. O, tu go wstawić, no. Ekstra. Weźmy tak, postawmy ich do przodu. No i... Dobra, super, małe obrażenia i teraz niech odda porządnie. Super, 260.
Okej, teraz tak, leczymy tego gryfa. Drugiego mu ustawimy za plecami, żeby się zaktywowała.
Co rozkażesz?
Żeby się zaktywowała poniżej 50% osłony.
Co rozkażesz?
To go wystrzelamy. Bohatera to nie wiem, co w sumie nawet z bohaterem zrobić, więc taki jest deczka useless.
Prowadź mnie.
Zwejtujmy nim może? Kurwa, mogłem zdefować. Ciebie tu poproszę. Okej. Chodziło tylko o to, żeby przyjął obrażenia. Fajnie. Znaczy fajnie, nie fajnie. Ale zaraz ustawimy drugiego bohatera, żeby on po prostu na osłonę przyjął jego atak. Nie, tak.
Jestem tu.
Dobrze. Dobrze. No bo jakby miała tak ze 200 heala, to by było dobre. To by wtedy ekstra zagrało. Dobra, 200 HP zostało.
Co rozkażesz?
Bijemy, bijemy.
A masz!
Kurde, to mi tak idealnie pod taką scenę pasuje jakiś taki gigantyczny olbrzym. I wiecie, masa takich łuczników, którzy faktycznie jakoś tak srogo klepią, nie? Dobra, 120 expa. Mało jak za taką walkę. Ale okej, niech będzie.
Kolejne zwycięstwo.
Niech będzie. Dobrze.
Idę tropem.
Okej, Inferno się w teorii ruszyło. Ale tylko w teorii chyba. To co, teraz tutaj, nie? I zebrać worek. No to walka powinna być prosta.
Co rozkażesz?
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Tu zwejtuj. Tu możemy strzelić. Tam jest pole boostujące na górze, liczę, że będą w stanie. A nie, on tu nie podejdzie oczywiście. No dobrze, to bij. Te gryfy są niesamowite do tankowania, nie? A, dawaj.
Goblin.
Dawaj.
Aj, słabo mi.
Dobrze. To nie przeszkadza, ja się wyleczy. A w razie czego nawet tutaj mogę zaklęcie sobie ogarnąć do leczenia. Ulecz tutaj. Teraz tak, ty wybij tego, żeby osłony nie zjadł. No super ci poszło.
Co rozkażesz?
Fall like a stone.
Może strzelisz w niego. 24, niestety postawa obronna. Okej. Ledwo. Gorzej, że ten się rusza.
Masz!
Super. Super. No ekstra. Ogarniemy sobie jeszcze tylko zaklęcie, żeby ich wyleczyć.
Kolejne zwycięstwo!
O, plus 2 do szybkości, a mamy plus 1 do wytrzymałości. No. Gdzieś to było jakieś leczonko, nie? Z tego co pamiętam, wezwanie istoty przywraca. O, nie mam many życia. Szkoda. Co my tu mamy? Wilki.
Wyruszam.
Cholera wie, co tu nas spotka, nie? Takie eksplorowanie nieznanych terenów. Jezu, ile tu jest orków w ogóle. Czy ja tędy się dostanę tutaj? Chyba trochę tak to wygląda, nie? Albo tędy? Czekajcie, patrzę po to. Trochę widać przez tą mgłę na górze. Ale nie wiem, chyba w lewo najpierw. Zróbmy tak, żeby ten wilk nie złapał tego gryfa.
Goblin.
<clears throat>
Co rozkażesz? Co rozkażesz?
Masz!
Dobra. Czy tak nim wybiegać na front? Może nim nie. Wolałbym bardziej tym. Tylko tak też nie ma za bardzo gdzie. Ale dobra, nawet jak go tutaj ustawimy, to będzie spoko. Jeżeli go zbiją poniżej 50%, to te osłony później załatwią sprawę. Najważniejsze, że nie jesteśmy obok klocka pustującego.
Atak!
Super. A, osłony mu spadają. Dobra, czyli musi być poniżej 50, wtedy się utrzymują.
Co rozkażesz?
Okej, ciekawe. No nic, spróbujmy zabić tego goblina. Bo to i tak dwóch strzelców idealnie.
Co rozkażesz?
Super.
Nadszedł mój czas.
No to dawaj wilka. Super, bardzo ładne obrażenia. Pięknie. No i czy starczy zasięgu? Oczywiście, że nie. No dobra, to teraz trzeba do niego dobiec.
Dobra. <laughs> Dobra, zróbmy tak.
Goblin.
Kurde, tragedia z takimi goblinami.
Kolejne zwycięstwo.
Wiecie, te punkty ruchu są takie niziutkie. Kamieniołom. Ale to zaraz powinno do nas, nie? Się w sumie przyłączyć.
Idę tropem.
Okej, tu jest jakiś most.
Już tam jestem.
Tu mamy znowu gobliny.
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Masz!
No to dawaj w tego łucznika. Najlepiej jakby tego łucznika wybić, zanim w ogóle się... Zanim się reszta ruszy, nie? Ale no...
A masz!
A dawaj. O, no i bajka. W sumie idealnie wyszło.
O tak.
No to osłony możemy sobie włączyć na tą walkę. Tu raczej nic mocnego nie ma. Bo to jest ten mniejszy wilk, nie? Dokładnie. No, super wam poszło. Nie wiem, ci bohaterowie to jest tragedia w tych elfach, nie? W sensie ja nie wiem, co ja będę musiał zrobić, żeby ich tak faktycznie przybustować porządnie.
Co rozkażesz?
No strzel w tego. Bo drugiego to drugi łucznik w sumie zdejmie.
Co rozkażesz?
No.
Fall like a stone.
Moja kolej. Masz!
Chociaż ten nasz bohater zaczyna jakiś tam damage robić niby, nie? Nie jest to jakiś gigantyczny damage, ale coś już zaczyna...
Co rozkażesz? Fall like a stone.
W sensie, trochę ciężko to poczuć w sumie, jak on ma podwójny ten atak, nie? Bo to jest takie 80 plus 80 to jest takie a jakby przypierdzielił do 160, no to już wiadomo, nie?
Kolejne zwycięstwo.
Kwestia perspektywy. Co tu się dzieje? O, nagi i pajączki. Oj, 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 i płomień na 19 w sumie, ale spoko. Obniżmy resy na obuchowe. I najważniejsze, żeby tylko gryfy tam doleciały. I przy okazji my chyba możemy już zbudować gryfy. No. I nice, mamy już Władcę Niebios. Mega dobre. W ogóle ile my mamy? Mamy, patrzcie, 4 punkty dowodzenia, a mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednostek. Kurde, jakie to by było fajne, jakby faktycznie w tym Disciplesie można było takie wielkie armie budować. W sensie to by było wiele, o wiele lepsze. No ale dobra. Podchodzimy tutaj. Wydaje mi się, że dużo może zginąć. Ale zrobimy tak.
Co rozkażesz?
Próbujemy ich rozstawić bardzo po mapie.
I najważniejsze tak naprawdę, żeby tylko gryfy tam dojechały. O! Idealnie, bo on przyzwał Ogara, stracił dzięki temu turę. Jednostki dystansowe niech stoją sobie z tyłu.
Co rozkażesz?
Władcy Niebios już puszczamy. Kryt za 200, bardzo ładnie.
Podążam.
Tu nasz bohater, idealnie. Tu kolejny gryf, super.
Co rozkażesz? Co rozkażesz?
Pięknie. Kurde, jak łatwo poszło.
Kolejne zwycięstwo.
Wiecie, ile on szkód by narobił, jakby zaatakował po prostu? Ale na szczęście tak nie zrobił. Ej, super. Dobra. Tu możemy na spokojnie też uderzyć.
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Tylko gryfa muszę przestawić w sumie.
Masz!
Ona leczy, nie?
Co rozkażesz?
Ta. No to ona nie jest takim zagrożeniem na dobrą sprawę. Nie no, Władca Niebios jest przekozakiem.
Co rozkażesz? Masz!
Pięknie.
Moja kolej.
Jezu, jak mi ten głos nie pasuje do niego.
Poprowadzą mnie tropy.
Już wolałbym głos Harchusa, dosłownie.
Co rozkażesz? Co rozkażesz?
No, w końcu trafił, bo jemu coś tak nie szło to trafianie, powiem szczerze. Dobra, ładnie.
Czas iść na straż.
O! On nie zlevelował, ale oni chyba mają...
Kolejne zwycięstwo.
Czekaj, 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 pokaż mi się. Ty masz 9. level. A to nie, to jeszcze jednego ci brakuje. Okej. A ty? O, ty kolejny level i już możesz ten. Dobra, to zobaczmy healerki. Zróbmy gąszcz. Gąszcz 750 to dwie tury jakoś. Okej, i wtedy mamy leczenie, ale mamy na obszarze już po 81. I to już jest mega dobre. Dobra, co jest fajne, mamy tu kamyczki.
Poprowadzą mnie tropy.
I mamy tu expy. 500 expa, co jest mega fajne. Robimy healing. O, ładna kapliczka. Gąszcz kniej.
No i później już w następnej misji będziemy mieli kolejny tier. Dobra, teraz jeszcze trzeba łuczników rozwinąć i musimy albo zrobić protektorów, albo zrobić hydromancjum. Hydromancjum ma 81 ataku, 330 HP, 27, ok, 76, 270, czyli generalnie protektorzy są słabsi i dają minus 1 szybkości. Kolega tutaj daje minus 1 do ruchu w walce, minus 25 na odporności na obrażenia obuchowe. Idealnie z gryfami to się zgrywa. I chyba pójdziemy sobie po prostu pod wartowników. Tak myślałem, żeby nie iść pod piromancję w sumie. Ale to jest nazwa piromancjum, coś z ogniem byśmy się spodziewali, nie? Jak było to w poprzednich częściach. A raczej tak protektor to nie wygląda na jakieś takie ogniste coś. Anyway. Anyway. W sumie. Co jeszcze byśmy tu chcieli? Nie, no chyba wartownika, żeby zbustować ten skład jak najbardziej. W następnej byśmy poszli pod protektorów, a później już chyba tylko i wyłącznie bym szedł po tych nocnych tancerzy. Chociaż nie, bo w Nexcie to ja miałem odblokowane te dwie chyba, nie? Tak, ja miałem domek myśliwski i leśny szałas odblokowany. Czyli później będzie kryjówka i dopiero później będzie ten. Czyli jeszcze będziemy musieli przetestować żądlca i jeszcze protektora. Wydaje mi się, że i tak będzie najlepsze granie będzie z wartownikiem. Powiem szczerze. No totalnie sobie odpuszczam jednostki konne, dzikusa i napastnika, bo są... No nie są, nie. Nie grają niestety. Natomiast pośredniczkę będzie trzeba jeszcze spróbować, bo pośredniczka daje fajne to, że mi daje minus odporności przeciwnikom, jeżeli już jest Teurogini. A druga opcja co daje? +1 do ruchu w walce. No to to jest spoko, ale ona ma za mało inicjatywy. To jest fajna inicjatywa, znaczy to by było fajne, że miałaby tutaj więcej inicjatywy, nie? Te minus resy są naprawdę mocne. To jest za mocna po prostu statystyka. 1/4 resów na minus to jest w ogóle strasznie dużo. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu mogę kolejne dowodzenie sobie kliknąć, co będzie dobre na przyszłe tury tak naprawdę. I tak zrobimy. Znaczy no, na przyszłe misje. Dobra, zrobimy sobie save'ika. Szkoda, że taki krótki odcinek, ale mi się spieszy, więc dzięki serdecznie za oglądanie. Like sobie, komentarz, widzimy się później. Cześć, pa.